Chciał.
Teraz jestem sobie chłopak młody, krew we mnie bije, mam dziewczynę ulubioną, która tylko dla mnie żyje.
Gorąca
Mam dziewczynę ulubioną, która tylko dla mnie żyje. Mam dziewczynę ulubioną, która tylko dla mnie żyje. Ona ładna, ona tłusta, całowałem jej usta i sposobu używał, i drabinę przystawiał, i sposobu używałem, i drabinę przystawiałem, i sposobu używałem, i drabinę przystawiałem. Drabka pękła, ja zleciałem i całusa dostałem.
nie
Ona mi mówi po kryjomu, żebym przyszedł do jej domu. Ona mi mówi po kryjomu, żebym przyszedł do jej domu. Żebym przyszedł w nocnej bo tam stary śpi w komorze, tylko Tomku drobno podkuwkami nie zabrząkaj.
porze,
Jednak stara słyszała, na starego zawołała. Jednak stara usłyszała, na starego zawołała. Wstawaj, stary, oj nie Boże, bo u Mańki ktoś w komorze. Gdy Antek starego zobaczył, zaraz wyskoczył.
przez okno
Jak wyskoczył, tak zaświstał, ucałował i uściskał. Jak wyskoczył, tak zaświstał, ucałował i uściskał. Bywaj zdrowa, Maniu droga, jam kawaler, a tyś wdowa, boś ty, Maniu, tego chciała, żeś mi wczoraj buzi dała. Boś ty, Maniu, tego chciała, żeś mi wczoraj buzi dała.
Jest.